Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, witajcie w kolejnym naszym spotkaniu ze Słowem. Druga niedziela Adwentu to czas, w którym w sposób szczególny jesteśmy wezwani do tego, aby przygotować drogę dla Pana, żebyśmy zastanowili się, co to znaczy przygotować drogę dla Pana. Ale także to czas, w którym jesteśmy wezwani do tego, żeby sobie uświadomić potrzebę nawracania i czym ono jest. Dlatego wysłuchajmy fragmentu Ewangelii według świętego Marka. Jest to początek Ewangelii według świętego Marka, w którą Kościół daje nam na drugą niedzielę Adwentu. Posłuchajmy tego słowa. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, jak jest napisane u proroka Izajasza. Oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą, on przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się, rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. To, co mocno uderza w tym tekście, od razu jest, to są pierwsze wyrazy tego tekstu, który usłyszeliśmy. Początek Ewangelii. W tym tłumaczeniu, które ja przytoczyłem, mamy początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Czasami w niektórych tłumaczeniach znajdujemy słowa początek Ewangelii o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym. Jednak to tłumaczenie, które mamy także już w najnowszym wydaniu Biblii Tysiąclecia, jest najbardziej adekwatne do oryginału, najbardziej przystające. Dlaczego? Ponieważ warto sobie uświadomić, czym jest Ewangelia. Ewangelia to samo słowo, więc z języka greckiego ewangelion oznacza dobra nowina. A więc Ewangelia, ten tekst spisany, ten tekst, który przygotował nam Marek, to nie jest dobra nowina o kimś tylko. To nie jest opowiastka o życiu jakiegoś człowieka, wyjątkowego Boga człowieka, ale to jest sam On.
Ponieważ to Jezus jest dobrą nowiną. Jezus Chrystus, Mesjasz, Syn Boga, Zbawiciel, jest dobrą nowiną dla człowieka. Właśnie ta dobra nowina polega na tym, że Bóg stał się człowiekiem, że jest blisko, że życie oddał za nas, że tak nas ukochał. Dlatego Ewangelia, Jezus jest Ewangelią. Jezus jest dobrą nowiną dla nas. I ludzie, którzy ciągle mówią, że w Kościele są zakazy, nakazy, że nie potrafią się odnaleźć, że czują jakąś może sztuczność, że ta pobożność jest jakaś taka nieprzystająca do rzeczywistości, że wymagania są może zbyt wysokie i tak dalej, i tak dalej. Moglibyśmy wymieniać różne zarzuty w stosunku do wspólnoty wierzących. To tak naprawdę ten człowiek nigdy nie odkrył, że to Jezus jest dobrą nowiną dla człowieka. A dlaczego nie odkrył? I to tu pojawia się pytanie, dlaczego ten ktoś mógł tego nie odkryć? Dlaczego ten ktoś zatrzymuje się ciągle na płaszczyźnie nakazów, zakazów, przykazań i tak dalej, tylko na tym? Bo może nie spotkał nikogo, kto pokazałby mu Chrystusa, który jest dobrą nowiną. Słyszeliśmy w Ewangelii, że wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i mówił: jestem głosem, który woła, przygotujcie drogę dla Pana. Ale on nie tylko wołał, całą swoją postawą, tym jak żył, jak się zachowywał, jak się ubierał, skromnością, pokorą i tak dalej. Moglibyśmy znowu wymieniać te wszystkie sprawy związane z Janem Chrzcicielem. On był autentyczny, on był świadkiem. Dlatego ludzie za nim szli, dlatego go słuchali. Dlatego rozpoznali w Jezusie baranka Bożego ci, którzy go słuchali. Kiedy Jezus przychodził, on powiedział, to jest baranek Boży, to poszli za nim. Zostawili Jana, poszli za Jezusem. Dlaczego? Bo on był świadkiem. On cały czas pokazywał swoim życiem Chrystusa, którego nawet nie znał wcześniej. I pytanie, które postawiłem, dlaczego ludzie odchodzą z Kościoła, traktując go tylko i wyłącznie jako instytucję, jako martwą strukturę? Właśnie, bo nie spotkali może świadków na swojej drodze. I to jest zadanie dla nas, abyśmy byli jak Jan Chrzciciel. On mówi, jestem głosem wołającego na pustyni, ale on cytuje proroka Izajasza.
który wypowiadał proroctwo i mówił, że oto Bóg przyjdzie do człowieka, ale przygotujcie mu drogę na pustyni, prostujcie ścieżki na pustkowiu, przygotujcie mu gościniec. U Izajasza znajdziemy to słowo. A więc to wołanie już znajdujemy dużo wcześniej, przed Janem jeszcze. Byli ludzie, którzy byli świadkami Chrystusa, nawet Go nie znając. Ważne jest, żebyśmy my, kiedy już Go odkryliśmy, kiedy doświadczyliśmy Jego miłości, Jego przebaczenia, prostowali drogi nie tylko dla siebie, ale także dla innych. W księdze proroka Izajasza, który mówi, że mamy przygotować gościniec dla naszego Boga, to słowo gościniec, niewiele nam mówi dzisiaj, to jest staropolskie słowo. Tam Izajasz używa hebrajskiego słowa mesilach. A mesilach oznacza taki trakt, drogę utwardzoną, wyłożoną kamieniami, odpowiednio przygotowaną, bezpieczną, która jest trwała, szeroka, można nią podróżować, ta podróż pójdzie sprawniej i tak dalej. Więc gdybyśmy chcieli dzisiaj używać naszego języka współczesnego, moglibyśmy powiedzieć: zbudujcie autostradę Panu Bogu. Zbudujcie autostradę dla Pana. Teraz pomyślmy, jak można zbudować autostradę? Czy to jest proste? Ile trzeba wysiłku ludzi, sprzętu, dobrych materiałów, najlepszych, bo doskonale wiemy, że jeżeli ktoś kombinuje i buduje z byle czego, to później ciągle trzeba coś naprawiać. I ta droga może stać się niebezpieczna nawet. A więc ja mam być tym, który buduje autostradę dla Pana Boga. I Adwent to jest taki czas budowania autostrady. Po pierwsze, żebym ja mógł się na tej drodze spotkać z Panem Bogiem, z moim mistrzem, którego oczekuję. Żeby moje oczekiwanie nie skończyło się na choince i na prezentach, ale na spotkaniu z Chrystusem. Ale też ja mam budować tę autostradę po to, żeby inni mogli po niej bezpiecznie dotrzeć do Chrystusa, spotkać się również z Chrystusem. Mam ich wprowadzić na tę drogę, nauczyć ich. Dlatego tak ważne jest, żeby to robić razem. Zwróćmy tutaj mocno uwagę, że jest użyta liczba mnoga.
Przygotujcie drogę Panu. Nie przygotuj. Przygotujcie razem, we wspólnocie. Małżeństwo, rodzina, wspólnota, przyjaciele. Znajdź kogoś, z kim możesz budować autostradę dla Pana Boga i prowadzić w ten sposób też innych. Jest to wymagające. A przede wszystkim tym budulcem najważniejszym tej autostrady jest nawrócenie. To głosił Jan. Wyznawajcie grzechy, nawracajcie się. I słowo nawracać się to jest słowo, które określa nie tylko odwracanie się od grzechu, od zła, ale także zmianę mojego sposobu myślenia, przewartościowania pewnych rzeczy. Co jeszcze muszę zmienić? Nie zmarnujmy czasu Adwentu. Dobrze go wykorzystajmy, żeby zbudować autostradę dla Pana. Jak to zrobić? Każdy z nas musi sobie postawić to pytanie, udzielić na nie odpowiedzi i zabrać się do pracy. Zaprosić do tej pracy innych. Odkryć, że obok mnie są inni, którzy chcą mi pomóc. Ta Ewangelia też właśnie pokazuje, że Bóg, zanim przyjdzie, pragnie posłużyć się drugim człowiekiem. Stawia na twojej drodze ludzi, którzy ci o nim mogą powiedzieć, którzy mogą cię wspierać, kiedy upadasz, kiedy może ci się już nie chce budować tej drogi, kiedy jesteś zmęczony, kiedy może po raz kolejny maszyna się zepsuła w twoim życiu. Ty się zepsułeś. Ten drugi człowiek może ci pomóc. Ten chrzest nawrócenia, którego udzielał Jan, kiedy oni wyznawali swoje grzechy, właśnie możesz pójść do warsztatu naprawczego i naprawić ten sprzęt, jakim ty jesteś, żeby dalej budować z jak najlepszego budulca. Spowiedź. Nie odkładajmy tego sakramentu na tuż przed świętami. Jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji. W wielu miejscach przeżywamy bardzo dotkliwie te ograniczenia spowodowane pandemią. Ale przecież mamy kościoły otwarte. Nikt nam ich nie pozamykał. Czy korzystam z tego daru, że ten kościół jest otwarty? Może jest to jakieś ograniczenie, gdzie może ktoś liczy nawet wiernych, trudno się dostać może konkretnie na jakąś godzinę, ale żeby zbudować drogę, autostradę do nieba, w ogóle w życiu ziemskim, żeby zbudować taką drogę, trzeba pewne rzeczy ustalić. Czasami trzeba zrobić projekt, biznesplan.
Przyzwyczailiśmy się może trochę w naszym życiu, że tak wszystko nam łatwo przychodzi, również i w tym życiu duchowym, gdzie zawsze był Kościół na wyciągnięcie ręki, że zawsze mogłem skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania, zawsze mogłem iść na Eucharystię. Dzisiaj może potrzebuję zrobić taki biznesplan mojego życia duchowego, żeby nie zmarnować tego Adwentu, żeby dobrze się przygotować na spotkanie z Panem, a nie wiemy, kiedy On przyjdzie. Oby nas ten dzień nie zastał jak złodziej. On, żeby nas nie zaskoczył. Bądźmy zawsze gotowi. Budujmy autostradę dla Pana z najlepszego budulca, z nawrócenia, z wzajemnego przebaczenia, z miłości i starajmy się dostrzegać też drugiego człowieka, który może mi pomóc w budowaniu tej drogi i któremu ja mogę pomóc, aby także on mógł dotrzeć do Chrystusa, zakochać się w Nim i odkryć, że w Kościele jest dobra nowina. Jezus Chrystus, który za nas umarł i dla nas zmartwychwstał, abyśmy mogli żyć w Królestwie Niebieskim na wieki. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Do zobaczenia.